Siema, w tym odcinku otwieramy z nudów te nowe, te jak się to nazywa, Star Dropy, te nowe, śmieszne to, bardzo śmieszna mechanika. Nigdy takiej mechaniki nie było takiej fajnej, mega przyjemne do otwierania. Jajka już były lepsze, według mnie mutacje były najlepsze niż te Star Dropy i sadostwo to jest dla mnie. Mutacje były najlepsze, no. Nic nie pobije mutacji na pewno, tak szybko. Obstawiam, otwieramy. No. Fajne. Beznadziejne to, bez sensu to jest. Według mnie pół na pół to jest fajne, no. Tu otwieramy i ja jest słabe. No, słabo. Słabo, słabe, no. Ja jestem demonem. Karta demoni, wow. Siemka, jak się wam spodobało, pa, nara. Będę kończył ten odcinek i pa, pa.